Gdzieś na dnie twojego serca pozostał tylko żal, w ciemności deszczu łza. Gdzieś na dnie twojego serca ukrywasz wiarę swą. To wszystko to, co masz w deszczu łez, w deszczu łez. Odwagi dość masz na pewno, bo każdy w sobie ma chwilę, która trwa. Pokochać chcesz tak jak inni, to miłość przecież jest pragnieniem naszych serc. No, a gdzieś na dnie twojego serca, no pomóż mi znaleźć nadzieję. A gdzieś na dnie twojego serca, w ciemności deszczu łez, ukrywasz wiarę swą, że kochać chcesz tak naprawdę, no, tak naprawdę. Odwagi dość masz na pewno, bo każdy w sobie ma siłę, która trwa. Wystarczy dzień, jest na chwilę, zapomnij, co to żal, zapomnij, co to strach. A gdzieś na dnie twojego serca No pomóż mi znaleźć nadzieję.
Witōm wŏs piyknie. Tak gryfnie groł i śpiywoł Sebastian Riedel z zespołu Kri, a ôd niydŏwna tyż z zespołu Dżem. Ale ô tym z Sebastianym porozprawiōm na kōniec programu, tak że kōniecznie ôstōńcie z nami. Bydzie tyż jeszcze jedna piosenka. Szczególnie witōm dzisiej wszyskich fatrōw, bo to w kōńcu mŏcie swoje świynto. No a jak świynto fatrōw, to do programu zaprosiłach takich wyjōntkowych, wtorzy znŏdli sposōb na aktywne spyndzanie czasu z bajtlami, żeglowanie. I tak to sie wszyskim spodobało, że stało sie tradycyjōm. Na mojij zofie byda jeszcze gościć młodego i bardzo utalentowanego dyrygenta, wtory je zakochany w chōrach. A ôn kŏzoł jeszcze dodać, że je fest przystojny, tak że jak chcecie sie przekōnać, to ôstōńcie z nami. Ale zaczynōmy ôd zagŏdki.
Jak zrobisz co za gibko, niy poczekŏsz, a potym narzekŏsz.
A na naszyj sofie już zarŏz na zagadka bydōm ôdpowiadać Krzysztof Dubec z cerōm Karolinōm i Robert Polak, czyli fatry z bajtlami, no, albo przynajmniej reprezentacja.
Tak jest.
Tak jest.
To zacznymy ôd zagadki. Mŏcie jakiś pōmysł, co to może być za rozwiązanie?
Nie.
No nie za bardzo.
Nie szkodzi, nie stresujcie się. Najczęściej żŏdyn nie poradzi zgodnōńć, ô co chodzi, ale wyście sōm lepsi w inkszych kategoriach. No i właśnie do tego teraz przińdymy. Żeglujecie z bajtlami już 9 lŏt. Fto to w ogóle wymyślił?
No, inicjatorem całej tej wyprawy był Robert, bo on już jest takim zaprawionym, że tak powiem, żeglarzem. I on stwierdził, że trzeba te nasze dzieci, te nasze bajtle tak trochę odciągnąć od kiecki mamy, jak my to gŏdōmy, nie? I wymyślił, żeby zrobić takõ wyprawa, kaj nie bydzie mamy, no bydōm same fatry z bajtlami.
Wiela wtedy mieli lŏt?
13 lat mieli. Wiesz, dzieci były niesamodzielne jeszcze, wypieszczone przez mamy. Trzeba było je wyrwać z tego środowiska.
I mamy wŏs puściły?
No ja, to z fatrami to bezpiecznie, nie?
<laughs> Dokładnie.
Słuchajcie, no a to pamiętacie w ogóle ten pierwszy rejs, jak to było?
O, te auta napakowane jedzynia, jajek pełno, bigosy w krauzie.
<laughs> Kura z grilla.
Kura nie, ale wuszt był. Kupa drzewa, sikierka, żeby to wszystko mieć tam na miejscu, nie?
Wymyśliliśmy, że to nie będzie tylko rejs, czyli regaty, tylko przed regatami tydzień żeśmy z bajtlami pływali. I różne rzeczy żeśmy robili, gotowaliśmy jajecznicę dla 12 osób. Wszystko żeśmy zrobili tak, żeby to bajtle robiły, nie my.
Karolina...
Rozpalały ognisko, drąbały drewno, 13-letnie dzieci, które jeszcze nie były w ogóle samodzielne.
A jak ty wspominasz, Karolina, ten pierwszy rŏz? Chcieliście jechać na bezrok abo nie bardzo?
Bardzo my chcieli, ale powiedzieli nam, że jedźcie, bo to takŏ fajnŏ przygoda, rywalizacja, bo to są w ogóle najtrudniejsze regaty w całej Polsce. Dystans jest...
Śródlądowe.
Tak, około 150 kilometrów do przepłynięcia.
W trakcie 24 godzin. Więc jak my to wszystko usłyszeli, to wszyscy byli chętni od razu, nie? Bo najcięższe regaty, przygoda, survival.
No właśnie wyobrażam sobie, że tam jakieś niebezpieczne sytuacje musiały się wydarzyć, nie? Jak takie...
Były. Akurat wtedy przechodził
Zdarzało się.
Oczywiście.
front burzowy. Mieliśmy bardzo wietrzną i deszczową pogodę. Wiało 6 do 7 Beauforta, to jest dużo. A ta dezeta to jest taka szalupa tak naprawdę, to ona nie ma kabiny w ogóle. Siedzi się i ten deszcz pada na ciebie, bajtle w tym wszystkim i mgła była nad ranem. Żeśmy bardzo szybko płynęli, wychodziliśmy ze Sztynortu, nic żeśmy nie widzieli, tylko takie, każda dezeta miała światełko na topie masztu u góry. I pamiętam, jak płyniemy i nagle pojawiła się pędząca na nas dezeta. W ostatniej chwili żeśmy odbili i udało się uniknąć kolizji. Ale to były regaty, które najlepiej wspominamy, ponieważ to były pierwsze regaty, a poza tym bardzo mocno wiało. Zwykle nie wieje niestety i wtedy to są regaty galerników. To 150 kilometrów, całą
Na wiosłach.
No.
dwunastką, tak, dwa wiosła i musimy wiosłować, tak.
Dwa wiosła, z jednej i z drugiej strony i co 15 minut na przykład się zmieniamy.
Ja.
Ja sobie wyobrażam, że tam było dużo takich historii, co gadaliście bajtlom.
Wiosłujemy.
Ino nie godej mamie.
<laughs> Dużo.
Były takie? Były?
No był,
Coś się zdarzało, coś
Były, Karolina? Karolina, ty powiedz.
na pewno coś tam było.
było, ale mamy wszystko wiedzą i tak, <laughs> jak to mamy.
A wiele was tam w ogóle jest w tej ekipie bajtlowo-fatrowej?
6 bajtli i 6 rodziców.
No a jakieś zabawne sytuacje? Takich też na pewno było mocka, co?
No było trochę.
Zabawne.
Płynęliśmy kiedyś.
Robicie tam jakieś wice fatrom?
No robimy, szczególnie jak nasz sternik uśnie, to potem mu bele co robimy, bo on ma taki sen, że go nic nie ruszy, to
Ja. Ja.
Ale co, malujecie mu wąsy?
potem go pomalujemy go, albo mu tam co innego domy.
Ja. Zdarza się.
<laughs> Tak jest.
No.
No to fajna z was ekipa. Zresztą ja jest pod wrażeniem tego, żeście są zawsze tak profesjonalnie przygotowani od pierwszego razu, że macie koszulki. No właśnie ty masz na siebie ta koszulka.
Tak, mamy na każde regaty robiliśmy sobie nowe koszulki. To jest z ostatnich regat, z 20 jubileuszowych. Na każdej koszulce fater ma napisany fater, bajtel ma napisany bajtel. Także
No i ta fana.
Ja, to jest fana zrobiona ręcznie przez jednego z fatrów,
no i to było na pierwsze, tak, na pierwsze
No.
Piękna.
Grzegorza.
regaty było zrobione przez jednego z fatrów.
Śląsko, bo wyście są z różnych okolic Śląska, ale
Ja.
I pływamy pod nią.
I wszyscy ze Śląska.
To jest flaga,
wszyscy pod...
Tak jest.
fana, która wisi na topie masztu i tak się pięknie rozwiewa.
Ale słuchajcie, mnie coś jeszcze intryguje, bo podobno, powiedz Karolina, czy to jest prawda, że bajtle zawsze muszą wymyślić piosenkę po tych regatach o tym, co tam przeżyły, ja?
Może nie, że muszą, ale taka nasza tradycja.
Ale chcą. Dobrze się wychowali te bajtle.
<laughs> Trzeba jakoś zapamiętać ten wyjazd, a żeby dobrze zapamiętać, żeby to wszystko nie uciekło, to zawsze robimy ta piosenka.
Oni tworzą tą piosenkę w trakcie trwania rejsu.
To zaśpiewajcie jakoś, co pamiętacie?
Tak. To mamy kilka zwrotek.
Pamiętacie? Nawet jest, proszę, ukulele.
Do Giżycka
My wpływali,
regaty nam przekładali, ale my się
im nie domy, naszo rajza zaczynamy.
My są bajtfatry, my są fatry, my są fatry, my są fatry.
Z bajtlami. My sōm bajtle, my sōm bajtle, my sōm bajtle, my sōm bajtle.
Z fatrami.
Wiater wieje, mycka w wodzie, zarŏz jōm na bosak chyca, zarŏz jōm na bosak chyca, bo z nieba leje sie hica.
My sōm fatry, my sōm fatry, my sōm fatry, my sōm fatry.
Z bajtlami. My sōm bajtle, my sōm bajtle, my sōm bajtle, my sōm bajtle.
Z fatrami.
No brawo, brawo, no przepięknie. Tak podnieśliście wszystkim fatrom poprzeczka, że naprawdę.
A wiesz, co jest najciekawsze? Najciekawsze jest to, że gdy żeśmy zaczynali pływać, to tylko jeden bajtel grał na gitarze. Teraz wszyscy grają na gitarze.
No cudownie. A powiedzcie jeszcze, co z muterkami? Czy im sie niy mierznie, jak wy sie tam tak...
Niy, czynsto te nasze mutry, te nasze żōny jeździły tam z nami, może niy w całym składzie, ale jeździły i nōm kibicowały. Miały pompōny, żegnały nas, jak my wypływali w te regaty.
Taka grupa wsparcia.
Taka grupa wsparcia. W Węgorzewie, kaj trzeba było płynōńć przez kanał Węgorzewski, zawsze tam i kaj my burłaczyli właśnie, tam zawsze stoły z pizzōm nōm ciepłōm, bo to tam już było w połowie tego rejsu, wiync ciepło pizza nōm podowały ciepło.
Tak wszyscy zawsze czekali ino na ta pizza. A kiedy ta pizza będzie? Każdy bajtel zawsze. A kiedy? A daleko jeszcze?
Jak nie było wiatru, to dzwoniliśmy do mutrów, żeby stanikami.
Żeby był wiatr.
Udawało się?
Jakoś tak, za słabo trochę.
Coś tak.
Bardzo wam dziękuję. Jeżech wami zachwycōnŏ. Dzisiej jest Dzień Ojca. No, myślã, że niejeden ôjciec z zawiściōm patrzy, jak idzie zorganizować ca z bajtlōm. Także życzã wam wszystkigo najlepszego. Mōm nadzieję, że jeszcze przyjdziecie, bo wiym, że wyście sōm tacy aktywni, że ô czym gŏdać, to na pewno bydymy jeszcze mieli.
Mōmy ô czym gŏdać.
Bardzo wam dziękuję. No a za chwilę kolejny gość, wtory z cołkigo serca przaje muzyce chōralnyj, ale jak ta muzyka chōrōw kojarzy wōm sie ino ze śpiywaniym pieśni kościelnych, to musicie posłuchać tego. Ja, niy pomyliliście sie, to bōł Michael Jackson w wykonaniu Chóru Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach, a ze mnōm Kamil Gojowy, koordynator Śląskiego Związku Chórów i Orkiestr, dyrygent i kompozytor. Witōm cie piyknie.
Cześć, fajnie jest tu być.
Kamil, gryfnŏ mŏsz koszula.
Dzięki.
Już ô reszcie niy bydymy gŏdać, to coś mi tam kŏzoł powiedzieć na poczōntku, niych sie teraz wszyscy sami wyrobiōm zdanie.
Dzięki.
Ale powiedz mi, bo chóry kojarzą się raczej z taką powagą, nie? A to Michael Jackson?
No, Michael Jackson nieprzypadkowo, to takie specjalne wykonanie właśnie chóru Uniwersytetu Ekonomicznego. Oni reprezentują takie zupełnie inne podejście do chóralistyki. Wykonują też repertuar muzyki dawnej, sakralnej oczywiście też, bo to są jakieś takie fundamenty, nie? Dla tego śpiewu w chórze. Ale jest to nowe pokolenie, które chce śpiewać coś innego. Nikt im nie broni, dobrze się z tym czują. Także absolutnie. Te chóry i powaga to nigdy tak do końca nie było, nie? To, że mamy chóry i dużo repertuaru, dużo muzyki kościelnej wynika z tego, że ją ktoś kiedyś zapisał. Bo ino ci byli pisaci, nie? I czytaci. A było mnóstwo tej muzyki ludowej, takiej, którą ludzie śpiewali tam po chałupach się w domach i tak dalej. Ale nikt tego nie pisał.
Na Śląsku zawsze chóry były popularne. Powiedz mi, czy dalij sōm?
Tak, chóry dalej są popularne, bo tak jakby zapytać swoich znajomych gdzieś tam po okoli, to każdy gdzieś tam śpiewał, albo ciocia śpiewa, mama śpiewa, ktoś tam gdzieś coś robi.
Jŏ chyba z bardzo niemuzykalnej rodziny pochodzã.
No ale mie znŏsz!
<laughs> Nie, mój kuzyn przeca grŏ na skrzypcach w filharmonii.
No, taka tradycja muzyczna na Śląsku, ona w ogóle jest silna, nie? Że my coś tam se śpiewamy, coś se gramy, lubimy se na gitarach pograć i tak dalej. No i te chóry na Śląsku mają się dobrze, nie? Jakby tak popatrzeć po całej Polsce, to na Śląsku rzeczywiście jest tego najwięcej, najbardziej bogato, najbardziej z radością, dużo festiwali, dużo działań takich wokół chóralistyki jest, nie?
Ale co w tym jest takiego fajnego? Co cię tak ujęło za serce?
Za serce to by trudno powiedzieć, bo ja tak śpiewōm w tych chórach, odkąd żech był bajtel, nie? To tam aż od szkoły, tak trochę godōm, trochę bydã mówić, nie? Bo tak mi jest trochę łatwiej.
nie szkodzi, Możesz nawet śpiewać.
Dobra, <laughs> a to może potem. W każdym razie, odkąd żech był mały, to żech łaził do szkoły muzycznej i tak dalej. I tam były fajne chóry, to zawsze trzeba mieć dobrych nauczycieli, nie? No i potem tak żech się rozwijał, patrzył na to wszystko, miał dobrych, fajnych znajomych, co też chcieli śpiewać. Oni chcieli śpiewać, ja chciał dyrygować, no i tak były pierwsze chóry, nie? A co fajnego jest w tym śpiewaniu? Fajnego jest to, że to nie jest ino śpiewanie, tylko to jest też społeczność. To są ludzie dookoła ciebie, to jest ktoś, kto cię wspiera, to jest ktoś, z kim wypijesz dobrą kawę, to jest ktoś, z kim też dzielisz takie przestrzenie swojego życia, których nie podzielisz czasem nawet ani z partnerem, ani z kimś tam, bo przecież śpiewanie i te takie interpretacje, one nie istnieją. No to jak śpiewasz z kimś, to tego, jak to nazwać, nie? Jak to poczuć?
Jŏ czuła, że w moim życiu czegoś brakuje.
No i widzisz, to tego śpiewania.
<laughs> Teraz już wiem czego. No dobrze, ale jak gŏdŏsz, że to takŏ społeczność, to na pewno są jakieś anegdotki może ô chórzystach albo ô dyrygentach.
No najczęściej jest tak, że to chórzyści gŏdajōm ô dyrygentach. I to może taki jeden żart jest, że jak chórzyści chcą być mili, to śpiewają to, co jest w nutach, a nie to, co dyrygent machŏ.
<laughs>
Bo czasem jest różnie, nie? On sie tam machŏ, machŏ, machŏ. Czasem sie śmiejã, że ino powietrze rozrzedzŏ, czasem tak jest. Ale na ogół to sōm fajni chórzyści. Pōmagamy sobie, coś se gadamy, coś sie śmiejemy. To jest normalne życie, tak jak w domu.
Czyli haje tyż sōm.
Ja, haje tyż sōm. I to srogie. Sōm czasem takie haje, a najbardziej, ja sie śmieję, w moim chórze akurat z Katowic mamy taki niepisany zwyczaj, chyba se sami go ustalili, że zawsze jest ktoś, kto nie lubi tego utworu. I jak tak mamy 10 utworów na próba, to każdy zaczyna: „O dobra, to jest ten, co jego nie lubię”.
<laughs> no dobrze, gŏdŏsz w twoim chórze właśnie, bo ty mŏsz chór.
I Ja, ja mōm chór. To nie był mój chór, to był chór Uniwersytetu Ekonomicznego. Ja tam jestem drugim dyrygentem. Bardzo lubię ten zespół, zacząłem tam pracę jeszcze na studiach. Zresztą to jest jeden z najlepszych w ogóle amatorskich zespołów takich na Śląsku. Natomiast ja mam też swój zespół, nazywa się Zespół Śpiewaczy Apertum Cor. I aktualnie działamy w Katowicach. Właśnie tu mam prezent dla ciebie. To jest płyta, którą nagraliśmy w tamtym roku. I to są akurat pieśni kościelne, ale też mam taką koszula do tej pieśni kościelnej, do tego całego spotkania, bo to są pieśni, które zaaranżował Henryk Mikołaj Górecki, czyli Ślązak, bo on był stąd, nie? Z Rybnika przecież. Ale te pieśni, one najpierw były ludowe. Najpierw je śpiewali po domach ludzie, co w Boga wierzyli i chcieli się pośpiewać, a dopiero potem one były pieśniami kościelnymi. A Górecki rok temu miałby 90 lat, no to my nagrali płytę.
Piyknie, to jŏ zaprŏszōm wŏs z chōrym do Dej pozór, przynajmniej z jakōmś małą czynściōm, niy? Bo niy wiem, czy sie wszyscy zmieścicie. No dobrze, ale słuchaj, ostatnio w Rudzie było niesamowite wydarzenie, Noc Chórów. Jŏ niy była niestety i bardzo żałuję, bo słyszałam, że to było po prostu, no, coś niemożliwego.
Była Noc Chórów rzeczywiście i Noc Chórów jest wydarzeniem też, które pokazuje, jak fajnie się ma chóralistyka tutaj, a ona się ma tak dobrze, bo ludzie, którzy ją robią, czy tam organizacje, się w końcu dogadały. Tą Noc Chórów robi i Śląski Związek Chórów i Orkiestr, i Fundacja Hurtownia, superowa fundacja, która od lat w ogóle wspiera chórzystów. Ma też portal internetowy i tak dalej. I Stowarzyszenie Artifices Artificibus. No i miasto Ruda Śląska, które nam pozwoliło robić, co chcemy, tam na terenie Nowego Bytomia. A co jest fajnego? Fajne jest to, że ten festiwal jest włączający, jest takie fajne słowo inkluzywny, nie? Że każdy się może czuć dobrze, bo hasło tego festiwalu to jest muzyka dla wszystkich. I myśmy mieli w tym roku 25 zespołów. Mówię myśmy, bo to ja jestem dyrektorem organizacyjnym, a doktor Krzysztof Dudzik, mój dobry znajomy, przyjaciel, jest dyrektorem artystycznym i tak staramy się, żeby ten festiwal rozwijać. Więc było ponad 20 tych zespołów, było 32 młodych wolontariuszy, którzy sami chcieli przyjść i podziałać z tymi wszystkimi zespołami, a roboty jest mnóstwo, bo to jest od 9 do 23 ciągle robota. No i następna rzecz, że tam są różne chóry. Tam są chóry senioralne, chóry dziecięce, chóry mieszane, chóry parafialne, chóry takie właśnie półzawodowe, które już naprawdę fajnie śpiewają, ale też mieliśmy chór LGBTQ z Krakowa, także każdy może się czuć bezpiecznie i dobrze na tym wydarzeniu, nie?
Jŏ uwielbiōm ta historia, jak słyszałach, że na Nocy Chórów, jak to w Rudzie Ślōnskij, baby siedziały w ôknach i słuchały i były zachwycōne.
Tak, dokładnie tak jest, bo my śpiewamy nie w salach koncertowych, tylko śpiewamy w takich miejscach, które są dostępne Dla normalnych ludzi, nie? Czyli jak ktoś idzie do Biedronki z Tasią, nie? I tam stoi chór przy wielkim piecu, tam Huty Pokój, nie? No i sie słuchŏ tego chóru. Albo właśnie w Ajnfarcie, czyli śpiewajōm tam chóry i właśnie jakeś baby z ôkna, nie? Z chopami, z dziećmi na tym praniu, co to jeszcze tam sie po nocy ôddychŏ, nie? No to ôni sie siedzōm i sie patrzōm, nie?
Piykne, Piykne.
no.
No, teraz już sie w ôgōle ci niy dziwiã, że tak praje z chōrōm. Dziynkujã ci bardzo. My na zakōńczynie posłuchōmy jeszcze, ôbejrzymy fragmencik z Nocy Chōrōw, a potym przeńdymy do dikcjōnŏrza. Ze mnōm je Bartosz Bialik, witōm cie piyknie.
Dobry wieczór.
Przechodzymy do zagadki. Zapōmniała żech, widzisz, tak dyrygent mnōm podyrygowoł, żech mu zapōmniała zagadki zadać. Jak zrobisz co za gibko, niy poczekŏsz, a potym narzekŏsz, czyli?
No, jak się wyrychlisz, czyli naszym dzisiejszym hasłem jest wyrychlić się, czy tam wyrychlać się. No i tu już widać, że dugie tłumaczynie, pospieszyć się z czymś niepotrzebnie. Tak właśnie myślałem, że te wyrychlić się to jest takie typowe górnośląskie słowo.
A ja by jeszcze dodała wyjść przed szereg.
Ja, Ino że jŏ nawet niy znōm tak, wyjście przed szereg, to ja, ale może ja, bo to sie w sumie wiąże z tym, że z tym pospieszenie się mŏ ôd razu takie jakieś konotacje, że coś w tym jest takigo pochopnego, takigo, że ktoś wyrychlŏ się, no i właśnie, nie ma polskigo słowa, żeby to dobrze wytłumaczyć.
że to tyż by mogło być.
I myślę, że to jest właśnie typowo takie śląskie. Musimy użyć wielu słów, żeby to słowo w ogóle wybrzmiało, a my tak naprawdę te pole znaczeniowe dopiero wychytōmy, jak bydymy mieli te słowo po śląsku. No bo tak, no bo pospieszyć się samo po polsku, no to ino jest pospieszyć. Na przykład samym wyrychlić już mamy też skutek, że tak jak już ktoś się wyrychli, to znaczy, że ten skutek ostatecznie nie był zbyt dobry. Natomiast te wyrychlanie się, no to pochodzenie mŏ podobne jak też słowo polskie. No mamy też słowo, że coś jest Ja, no rychło na przykład, nie?
rychło w czas.
Albo na przykład, to już wiadomo, tak trochę brzmi archaicznie, nie? Tak w filmie Goście, goście, oni tak trochę gadają.
Rychło w czas.
<laughs> Ale po czesku też jest rychlej, czyli szybki. Zresztą piękne słowo czeskie rychlík jest, czyli pociąg pospieszny. Natomiast i te czeskie, i te polskie, i te śląskie pochodzą od, no, takiego jeszcze prasłowiańskiego słowa ruchl, które oznaczało szybki, ale też ono ma odniesienie do jeszcze starszego słowa, do słowa, które ciągle używamy, do słowa ruch.
I tu myślę, że jeszcze najbardziej <laughs> śląskie słowo, ale to nie kożdy Ruchowi kibicuje, więc to... <laughs> Ale jak najbardziej.
Górnik to też jest śląskie słowo. Znaczy ze Śląskiem się kojarzące.
I, no, i śląski klub, no także mamy i podobieństwo, ale jest też ta różnica, która już by nastąpiła, myślę, że dopiero w tej formie, też, że to słowo takie fest śląskie. I też myślę, że ono ma też piękny inny związek językowy z pewnym takim wyrażeniem śląskim, nie wiem, czy je znŏsz, ô Pōnbōczku.
Jakie?
No, Pōnbōczek nierychliwy, Sprawiedliwy.
ale sprawiedliwy. Ja.
I jak sie ô tym pomyśli, że Pōnbōczek je nierychliwy, a wyrychlić sie mŏ takie konotacje negatywne w języku śląskim, to wynika z tego, że chyba to je dość istotne z tych takich, powiedzmy, śląskich cnót w tym śląskim etosie, te niewyrychlanie się, czyli bycie nierychliwym. I może faktycznie też tak je, że takŏ społeczność długotrwającŏ, jako byli Górnoślązacy, ogólnie Ślązacy, no to ona być może ta swoja trwałość i te przywiązanie takie właśnie do jakiegoś tam etosu zawdzięcza temu, że się nie wyrychlała z niczym. Chociaż tak też potem myślałem, że to nie jest oczywiście nigdy tak idealnie, że nigdy nie mamy takiego jasnego obrazu, bo też myślę, że mieli my dużo przykładów w historii Górnoślązŏkōw, kerzy sie wyrychlali z różnymi rzeczami i często te skutki nie były za dobre. Szczególnie jak bardzo gibko sie wyrychlali, żeby uznŏwać sie za, że bardzo gibko przynależą na przykład, że są wielkimi Polŏkami albo wielkimi Niemcami i jak sie tak wyrychlali z tymi deklaracjami takimi jasnymi narodowościowymi, to sami wiymy, jak sie to zawsze kōńczyło w naszej historii.
kōńczy. Czyli Szłoby pedzieć, dej pozōr, nie wyrychlej się.
Ja, nie wyrychlej się i myślę, że takie nierychliwe trwanie jest dużo lepsze niż wyrychlanie się z gibkimi deklaracjami takimi.
No dobrze, dziękuję ci bardzo, ale ja teraz już gibko muszę iść do drugiego studia, bo tam czekŏ Sebastian Riedel. Witaj, Sebastian. Jŏ już dołączyła do Sebastiana Riedla, wtorego w zasadzie niy trza żŏdnymu przedstawiać. No ale jŏ troszka cie podsumuja tu. 30 lŏt na binie, pŏra tysiyncy kōncertōw, siedym płyt z zespołym Cree, dwie solowe, a teraz jeszcze zaczynŏsz w Dżymie. Chopie, jakiś ty jest robotny.
Tak, no ale to wszystko <laughs> nie w tydzień się działo. Tak jak gŏdŏsz, 30 lat.
No dobrze, no ale jest co podziwiać, no. W ogóle jak sie z tym czujesz? Bo z Dżymym żeś jeździōł jako mały bajtel już na kōncerty ze swojim ôjcym Ryśkiem Riedlym, wszystkim to jest dobrze znanym. No a teraz sōm żeś wystartowoł w Dżymie jako lider. Jak sie z tym czujesz?
No jak, no na razie mogę powiedzieć, że to jest początek, początek dopiero, bo jakby nie było, 2 miesiące to trwa. Z koncertu na koncert jakby coraz luźniej, coraz swobodniej, o, mogę tak powiedzieć. Jakby ja zaczynam się w to wdrażać, także jest coraz lepiej.
We wrześniu planujesz wyjątkowy koncert, też właśnie, żeby uczcić 30-lecie w tym roku przypadające śmierci twojego ojca.
Tak jest, Wehikuł Czasu. Zapraszam wszystkich 21 września do Spodka.
Będę grał akustycznie z orkiestrą AUKSO. Będzie Dżem oczywiście. Będą te też goście: Maciej Maleńczuk, Anita Lipnicka, Józef Skrzek i Nowak z raz, dwa, trzy.
Zapowiada się super.
Także zapraszamy wszystkich do Spodka na wehikuł czasu.
Trza tam być, trza tam być. No ale to oczywiście nie wszystko, bo jeszcze w październiku zaczynŏsz trasa koncertowŏ z nowōm płytōm zespołu Cree.
Tak, no właśnie chcemy, no jest płyta, także płyta będzie wydana do tego czasu i będzie promocyjna trasa w październiku. Koncerty już właśnie są w przygotowaniu, także będzie się działo.
No to teraz po prostu Sebastian z lodówki będzie wyskakiwać.
No, nie z lodówki, ale dzisiaj mogę z płyty wyskoczyć.
<laughs>
<laughs> Z ostatniego koncertu solowego mojego.
Dzięki ci bardzo. To jest właśnie ta solowo, w którą żeś chyba tak troszkę namieszał, bo wszyscy się spodziewali, że będzie tako bluesowo, nie? A tu kwartet smyczkowy.
Tak, kwartet smyczkowy, akustyczne gitary, no ale ładnie się tego słucha.
Bardzo ładnie.
Gatunku, którego...
Na koniec chyba będziemy mogli posłuchać utworu właśnie z tej płyty, nie?
Tak, tak. Głos ma dobro, nie zło.
No właśnie, słuchaj, jŏ znōm ten utwór, jest przepiękny, ale nie wiedziała, że z nim jest takŏ związana też pięknŏ historia.
No udało mi się, przez przypadek znalazłem właśnie zapisek na karteczce: „Głos ma dobro, nie zło, nie bójcie się, ludzie”, i udało mi się to wpleść w tekst i w muzykę i powstał właśnie taki numer. No karteczka była napisana przez mojego ojca, no bo żeby była jasność. Ucieszyłem się, że to znalazłem, że to zrobiłem, że to się udało zrobić, bo to tak jakby znowu on się pojawił.
Taka historia filmowa, nie? Tak jakby chciał ci coś przekazać.
No może to nawet nie mi, ale ludziom, bo to był czas pandemii wtedy i jakby wszyscy byli w takim strachu, w odosobnieniu i to spasowało idealnie.
No, piękne, no mnie to bardzo wzruszyło, jak żech o tym przeczytała. Także super, za chwilę posłuchŏcie tej piosenki, ale dzisiaj świętujemy Dzień Fatra. A w tej dziedzinie też jest bardzo robotny, bo dostaniesz chyba sztyry prezynty, pra?
No, cztery, <laughs> można powiedzieć. No, Czterech chłopaków, no.
Sztyry chłopców. No pięknie, słuchaj. Gratuluję ci i synków, i muzycznej kariery, oby tak dalij. Bina jest twoja, no a jŏ wszystkim fatrōm przed telewizorami życzã wszystkigo najlepszego. Trzimcie sie.
Patrząc wstecz na własny los, choć wyglądał nieźle, prawdę znam. Myślałem o sobie, porzuciłem to, co dla nas złe. Nastał piękny dzień, mimo łez chciałem żyć. Mogłem znowu z wami być, czuć przez chwilę coś, nie odchodzić. Pomyślałem, głos ma dobro, nie zło. Głos ma dobro, nie zło. Gdy nie widzi, zerkam na jej twarz, jak w ciemności nocny blask przyciąga. Tak pokochałem ten pierwszy raz przed wielu lat. Dalej ciągle w sercu mam ciebie. Wszystko powraca, no, no. Głos ma dobro, nie zło. Głos ma dobro, nie zło. No, głos ma dobro, nie zło. Nie, nie bójcie się, ludzie. Głos ma dobro, nie zło. Głos ma dobro, nie zło. No nie, no nie, nie. Nie bójcie się, ludzie. No nie. Nie bójcie się, ludzie. No nie. Nie bójcie się, ludzie. No nie, nie. Nie bójcie się, ludzie. Nie bójcie się, nie.